Idę na korki. Idę na korki, chyba będzie padać. Jakieś chmury. Chciałam tyle roboty. Dwa filmy muszę zrobić. Dam radę. Po korkach przyjdę, nakręcę, powiem coś i z głowy. Będę mogła się zająć całą resztą życia. Uciekam, bo jestem prawie spóźniona. Nie tylko pada, ale jest nawet dzisiaj chłodno. Jestem zachwycona. Pada mi na okulary. Czekam na windę. U, jak ciepło. Wygłupiam się. Już powoli trzeba włączyć tok myślenia. Będę rozwiązywać iksy. Nie no, spoko, nawet zaczynam to lubić. Dobra, ogólnie to dostałam, dostałam sugestię, żeby powiedzieć coś o e, samoocenie, o poczuciu wyglądu. Nie wiem, jak to było sformułowane, o pewności siebie. No i cóż, powiem tyle, że ja jestem dosyć osobą, od zawsze byłam osobą, która myśli troszkę w inny sposób i nigdy nie myślałam o ciele w sposób taki, że ono musi być takie, a nie inne. Jest jakie jest, mogę nad nim pracować, ale ono jest moje i, i no, to jest coś, z czym ja mogę pracować, tak? To jest moje narzędzie, ręce są narzędziem do robienia danych rzeczy, nogi są narzędziem, żeby to, żeby chodzić, więc e, nie traktuję wyglądu i ciała jako coś takiego, co musi być jakoś nie wiadomo jak perfekcyjnie i tak dalej. Akceptuję to, co mam i cieszę się z tego, co mam, bo jest w pełni sprawne. Ciało jest narzędziem. Ciało jest narzędziem takim jak, głupie porównanie, ale jest takim narzędziem jak młotek. Młotek ma wbijać gwoździe, ma jakiś swój cel i nieważne jak wygląda, nieważne czy ma zieloną rączkę, czy ma srebrną, czy złotą, wszystkie służą do tego samego. Wszystkie służą do tego samego, wyglądają właściwie tak samo. Um, ważne jest to, żeby młotek działał, żeby nie odpadało, nie odpadało coś, żeby po prostu no, działał tak jak powinien, tak? Albo nóż. Ma być po prostu ostry i, i działać tak jak trzeba. I ciąć. To jest zadanie, ma ciąć. Um, a kompleksy wzięły się stąd, że, że ludzie sobie ubzdurali, że o, widziałem jakiś ładny nóż, który ma zieloną rączkę i ja powinienem też mieć zieloną rączkę. I w większości przypadków no nie możesz mieć zielonej rączki, bo masz niebieską. Tak już producent stworzył i tak, tak jest i, i no, no możesz jakąś nakładkę, no, jakieś zmieniać kolory naklejkami, nie wiadomo co robić, ale w dalszym ciągu pod spodem jesteś niebieską rączką.
I no nie wiem, dla mnie to jest coś, że no trzeba to zaakceptować i nauczyć się jakby wykorzystać to, że może jesteś trochę inny. Ja mam takie podejście, dosyć chyba zdrowe. Więc w ogóle nie patrzę na to, co ludzie inni myślą, co tworzą, co, jakie mają wizje, bo każdy powinien mieć swoją i, i, i pracować nad sobą tak, jak sam to widzi. I jeśli ktoś ma potrzebę, jakieś, nie wiem, marzenia, a że, że chce wyglądać tak, a nie inaczej i ma na przykład pasję do sportu, to proszę bardzo, niech pracuje i, i niech wygląda tak, jak chce. Ale ogólnie rzecz biorąc, są ludzie, którzy po prostu nawet nie potrafią, bo, bo z jakiegoś tam powodu. No i co? I trzeba umieć z tym, z tym żyć i jakoś iść przez życie z jakąś siłą, z tym, jak się wygląda. I to akceptować po prostu. Ja swoje ciało bardzo lubię. Nie mam żadnego problemu z nim. E, jest zdrowe. Jestem po prostu zdrowa i się z tego cieszę, bo są ludzie na wózkach, są ludzie, którzy są sparaliżowani, jakieś straszne rzeczy im się dzieją, leżą w szpitalach. A jestem zdrowa, jestem zdrowa i jest wszystko w porządku. Jakbym pewnego dnia chciała ważyć mniej, to mogłabym ważyć mniej. To jest kwestia tego, żeby po prostu popracować. I pracuję nad tym, ale czasem po prostu motywacji brakuje. Um, ale jestem zdrowa i to jest najważniejsze. Takie jest moje, moje spojrzenie na wygląd. Wygląd tak naprawdę nie jest, no nie jest ważny. No. Ważne jest to, co, co się robi, co się myśli, co się mówi. Wygląd nie jest ważny. A przy tym wygląd jest bardzo płynny, można go łatwo zmienić, więc nie wiem, skąd są kompleksy naprawdę. I no, tak jak mówiłam, kompleksy biorą się z tego, że są media, że jest presja, że ma coś być takie, a nie inne i to jest po prostu chore. Każdy powinien być sobą i akceptować to, co ma, bo jesteśmy piękni jako ludzie. Człowiek jest piękny, sam w sobie. I po prostu, no, cieszyć się tym, co się ma. Życie jest, mamy po prostu niesamowite. Wszyscy jesteśmy zdrowi. Mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy zdrowi. Zawsze może być gorzej, więc cieszmy się tym, co mamy. Naprawdę. Cieszmy się tym tyłkiem, jakim mamy, tymi nogami, jakie mamy. I jasne, ktoś mi mówił, że e, w ogóle ludzie mi często cisną, że o, masz nogi jak bolero, że jesteś gruba. No, no jestem, no, no i co? Jest moje ciało. Jest moje ciało i ja z nim pracuję i, i to, to jest moje narzędzie i no tak wygląda, nie będę oszukiwać nikogo. Wygląda jak wygląda, ja je akceptuję, ja je lubię. Koniec tematu. Może kiedyś będzie wyglądało inaczej. Jak na przykład, nie wiem, osiądę i uznam, że będę biegać, będę chodzić regularnie na siłownię, to momentalnie zacznie wyglądać inaczej i pewnie dostanie jakichś nowych y, funkcji <laughs> moje narzędzie, ale, ale to wszystko jest do zrobienia i nie ma co się przejmować, więc kompleksy to bez sens. Trzeba walczyć z kompleksami, bo to zupełnie nie ma sensu. I tyle mam do powiedzenia. To wszystko na dzisiaj i do jutra.